Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wtorek, dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego roku, katecheza siedemdziesiąta. Wydaje się, że kogoś nie ma, ja nic nie widzę, ale głos brzmi. Och, nie widzę tego i nie widzę tamtego. Gdzie jestem, tak? Nie, no to sami już musicie zgadnąć. Słuchajcie, dzisiejsze słowa Ewangelii podpowiadają mi taką bardzo ważną rzecz. No to, to co, że mnie nie widać? Słuchajcie, ale słychać. Czasami nam się tak właśnie wydaje, nie? Że nic w pobliżu nie ma, że nic się nie dzieje. A tymczasem, patrzcie, głos jest słyszalny. Jezus powiedział dzisiaj do swoich uczniów tak. Pożyteczne jest dla was moje odejście. U, ja myślę, że nie uradowali się, ale jeszcze wcześniej Jezus mówi do nich tak. Nikt z was nie pyta mnie, dokąd idziesz, ale ponieważ to wam powiedziałem, smutek napełnił wam serce. Oni chyba zrozumieli, że nie chodzi o to, żeby Jezus został i że zostanie cały czas z nimi, tak jak był od początku, od tej łodzi, od tych sieci, przez te wszystkie cuda, ale że Jezus pójdzie do swojego Ojca. I oni to chyba zrozumieli. Pożyteczne jest dla was moje odejście. No, nie ucieszyłbym się. No ale zawsze jak Jezus mówi, że odchodzi, to odchodzi po to, żeby przyszedł ktoś, kogo On posyła. Jakie odejście Jezusa jest pożyteczne? Może nie Jezusa, ale może pożyteczne jest odejście tego, co w życiu było wyrobem Jezusopodobnym, co przypominało bardzo Jezusa, co było tym, no, co dotychczas uznawałem za Niego. Może to być jakieś moje podejście do wiary. Może to w ogóle być jakieś moje pojmowanie wiary. Chodzi o to, żeby te rzeczy, które były tylko tak z pozoru podobne do wiary, które były tak zewnętrznie podobne, żeby one po prostu odeszły. I tak teraz myślę sam pytanie, co w moim życiu jest wiaropodobne? Co w moim życiu jest czymś takim, o czym Jezus patrząc i pokazując palcem z chęcią by powiedział: Jarek, ale to, to musi odejść. Pożyteczne jest odejście i tego, i tego, i tego. Tak myślę, co to może być? Ja myślę, że mnóstwo naszych poglądów, których, z których czasami nie wyrośliśmy, tak jak z dziecięcego ubranka. My je powtarzamy, no bo raz, drugi zadziałały, no więc teraz chyba też zadziałają.
Może Jezusowi chodzi o odejście tego, co tak bardzo zatwierdziłem w moim życiu, że znam te wszystkie moje ulubione poglądy, relacje z ludźmi, prawdy, które tak bardzo wierzę, że otrzymałem od Boga i je pokochałem. Może Jezusowi chodzi, żeby odeszły te wszystkie rzeczy, o których jestem tak doskonale przekonany, że są już moje, że skoro raz się sprawdziły, no to pewnie drugi i trzeci raz też mi się w życiu sprawdzą. Chyba Jezusowi chodzi o to, żebyśmy zawsze mówili tak, liczę na Ciebie, a nie liczę na siebie, czy liczę, że już zrozumiałem, liczę, że już wiesz, no Jezus, tyle z Tobą byłem, tyle chodziłem, to wiesz, co już nie musisz się powtarzać, nie? Może Jezusowi chodzi o to, żebyśmy cały czas mieli z Nim żywy kontakt. Więcej, żebyśmy cały czas mieli kontakt taki odżywiany, każdego dnia świeży i nowy. Taka pieśń była. Zawsze świeża i nowa. Może Jezusowi chodzi o to, żebyśmy nie kochali historii o Jezusie i naszych zdań, które sobie wypracowaliśmy, ale szukali Jego prawdziwego oblicza, które na pewno dawał, daje i będzie dawał. Dziś zapowiada, że to oblicze, które chce nam dać, objawi nam w mocy Ducha Świętego, którego otrzymają ci, którzy się na Niego otworzą. Gdy Duch Święty przyjdzie, przekona świat o grzechu, bo nie wierzą we mnie. Nie wierzyli i nadal ludzie nie wierzą. Niekoniecznie dlatego, że nie mieli okazji, ale że tak wybierają. O sprawiedliwości, hmm, ciężkiej do zobaczenia czasami, i o sądzie, bo władca tego świata został osądzony. On się robi na władcę, ale on nigdy nim nie był, nie jest i nie będzie. Gdy przyjdzie Duch, przekona świat o grzechu, o sprawiedliwości i o sądzie. Przypomina mi się taka sytuacja, może mnie coś nie rozjedzie, no nie wiem, nie wiem, nie wiem. Otóż byłem na studiach chemicznych. W sumie można powiedzieć, skończyłem chemię. No tylko skończyłem ją dosyć szybko, po pół roku. Mniejsza o to, jak to się tam dokonało. Nie do końca oczywiście z mojej winy, tak każdy mówi, nie? Słuchajcie, ale przeżywałem to. No jak to? Mam wyjechać ze swojego rodzinnego miasta, mam przerwać to, co tutaj robiłem. No to szkoda. Szkoda, jestem poznaniakiem i chciałem być w Poznaniu. Tak chyba mamy wszyscy, nie? Że jak coś nam się wydaje, do czego się przywiązaliśmy, uważaliśmy, że tak to właśnie jest, taka to jest właśnie droga mojego życia, to trudno nam ją zmienić.
I potem nastąpiły te zmiany, o których już wspominałem w jakimś świadectwie, że przyjechałem do Lublina, żeby zdawać na studia teologiczne. Dzisiaj patrzę z tej płaszczyzny, że to było świetne, to było bardzo dobre. Opuszczenie w tamtym momencie nie tylko tej chemii, ale opuszczenie takiego kurczowego trzymania się, moje plany, moja koncepcja, moje nieodejście z chemii, moje nieodejście z Poznania było rzeczywiście wtedy moje. I patrząc z tej płaszczyzny, dobrze się stało, że odszedłem. Mnóstwa rzeczy bym nie odkrył. Oczywiście nie wiem, co bym odkrył, ale często po prostu pewne rzeczy trzeba zostawić, żeby nowe rzeczy odkryć. Słowa Jezusa, pożyteczne jest dla was moje odejście, tak naprawdę nie są żegnajcie, tylko hej, otwórzcie się, coś nowego, a gdzie tam? Ktoś nowy się zbliża. Czyli uwaga, takie dzielenie malutkie. Jeśli czujesz, że coś się kończy, zacznij zacierać ręce, bo coś nowego Jezus przede mną i przed tobą kładzie. A jeszcze ważna rzecz. Słuchajcie, właśnie tak wydawało się uczniom, że Jezus odejdzie, że zostawi ich, że zostanie im tylko wspominanie, że zostaną dobra słowa, które mówił, ale które teraz będą musieli sobie przypominać i wspominać. Tymczasem może właśnie z obecnością Jezusa jest tak jak z początkiem dzisiejszej katechezy. Wydaje się, że kogoś nie ma, ja nic nie widzę, ale głos brzmi. Ale ten głos Jezusa, który nie tylko mówił gdzieś tam dwa tysiące lat temu, bo Jezus wierzę, że mówi coś do mnie dziś. Czy ja go usłyszę, czy też będę żył nostalgią, och, nie widzę tego i nie widzę tamtego. Czy też otworzę się na ten głos, który gdzieś wierzę, że pada w moim sercu. To już zależy ode mnie.